Siemano, jestem Szaba i witamy Was w Waperskim Kwadransie.
Siema, jestem Kondziu. W tym odcinku Waperskiego Kwadransu porozmawiamy o problemach waperów w amerykańskiej armii, protestach w Indiach, formaldehydzie na kiełbasie, turbotorba, wiadomo, a na koniec odcinka coś specjalnego, czyli to, co każdy waper lubi najbardziej, free sample.
Także zostańcie koniecznie z nami do końca. Centrum Kontroli i Zapobiegania Chorób C D C, czyli Agencja Rządu Federalnego U S A wchodząca w skład Departamentu Zdrowia i Opieki Społecznej, w oświadczeniu prasowym wyjaśniła, co spowodowało jedenaście zgonów, które media błędnie połączyły z vapingiem. Jak możemy przeczytać w oświadczeniu prasowym C D C, zgony powiązane są z podrabianymi waporyzatorami z marihuaną skażonymi cyjanowodorem. W tym samym oświadczeniu możemy przeczytać, że większość poszkodowanych, siedemdziesiąt siedem procent, używała produktów zawierających T H C lub też T H C i nikotynę.
Podsumowując, uważajcie na podrobione produkty. Kupujcie tylko i wyłącznie z legalnych i sprawdzonych źródeł. Ja chciałem przy okazji wspomnieć o ulotkach, które stworzyło Stowarzyszenie STOP, czyli Stowarzyszenie Obrony Praw Przedsiębiorców. Możecie je znaleźć praktycznie w każdym vape shopie w Polsce. Mm, przeczytajcie bardzo dużo cennych informacji a propos tego, co się między innymi teraz dzieje w branży. A także przy okazji chciałem wspomnieć o Rozchmurzonej, która zgłębiła temat, który dzisiaj poruszyliśmy. Link do strony znajdziecie także w opisie. Poczytajcie i pozdrawiam Rozchmurzoną.
Żołnierze armii U S A już nie mogą zaopatrzyć się w produkty e-papierosowe w sklepach w swoich bazach wojskowych. Przedstawiciel armii Air Force Exchange Service wyjaśnia, że ban zostanie podtrzymany do czasu, aż F D A nie wyjaśni sytuacji związanej z e-papierosami.
Ale rzeczywiście inne produkty tytoniowe pozostają w sprzedaży. I tu możemy sobie zadać pytanie, kto na tym zarabia. A co tam w Indiach?
A dzieje się, Kondziu. Pod banderą Stowarzyszenia Waperów w Indiach, w skrócie A W I, miały miejsce protesty w całym kraju, między innymi New Delhi, Mumbai, Bengaluru i wiele, wiele innych miejscowości o jeszcze trudniejszych nazwach. Dyrektor A W I, Samrat Choudhury, mówi wprost, jeśli rząd nie odniesie się do protestów, wkroczą na drogę sądową.
Sytuacja w Indiach przestaje już być zabawna, ale czekamy na dalszy rozwój wydarzeń.
Brytyjscy waperzy solidaryzują się z użytkownikami e-papierosów w Stanach Zjednoczonych. Jak donosi portal E C Click, magazyn Vape Around stworzył fundusz pod nazwą Together We Are Vape, której celem jest zebranie przynajmniej dwudziestu pięciu tysięcy funtów, by wesprzeć grupy adwokackie, które walczą o prawdę i wolność waperów w U S A i wszystkich poszkodowanych przedsiębiorców dotkniętych zakazami.
Super inicjatywa, jak najbardziej popieramy. Łączmy się waperzy, together we are vape.
W mediach coraz częściej mówi się o formaldehydzie zawartym w liquidach do e-papierosów. Jak możemy przeczytać w gazecie kropka p l, formaldehyd to gaz o bardzo charakterystycznym ostrym zapachu, który wykorzystywany jest do dezynfekcji opakowań, rur czy naczyń w przemyśle spożywczym. Skąd w takim razie pomysł na łączenie tej substancji z płynami do e-papierosów? Otóż między innymi przez The New England Journal of Medicine, które w dwa tysiące piętnastym roku opublikowało list, twierdząc, że e-papierosy zawierają ukryty formaldehyd o wiele wyższym poziomie niż papierosy. W odpowiedzi na te szokujące doniesienia amerykańscy naukowcy R. Paul Jensen i jego koledzy z Portland State of University przedstawili nowe wyniki badań dotyczące przegrzania się e-papierosów. Co się okazuje? Substancja powstająca w wyniku przegrzania smakuje tak źle, że żaden palacz nie jest w stanie jej wdychać. Innymi słowy, formaldehyd wytwarzany w niewłaściwych warunkach nie jest ani trochę ukryty, ponieważ użytkownicy uważają go za nie do przyjęcia. W jednym z artykułów o e-papierosach w magazynie Focus możemy przeczytać bardzo ciekawe porównanie wdychania formaldehydu z przegrzanego płynu do zaciągania się odwrotną stroną papierosa po podpaleniu jego filtra. Żeby tego było mało, okazuje się, że szkodliwa substancja, jaką jest formaldehyd, otacza nas w codziennym życiu, w większym stężeniu niż przeciętny waper jest w stanie wyprodukować podczas jednorazowej inhalacji. Jak podaje Wikipedia, formaldehyd stosowany jest przy produkcji tuszów do rzęs, utwardzaczy i lakierów do paznokci, mydeł, odżywek do włosów i szamponów, kremów przeciw starzeniu się skóry, płynów do kąpieli, dezodorantów, formirów, lakierów przemysłowych, wosków samochodowych, wypełniaczy szczepionek, środków zapobiegających pienieniu oraz karmy dla zwierząt.
Do tego jeszcze podam taką wyczytaną ciekawostkę na portalu Gazety Olsztyńskiej zamieszczoną w dwa tysiące siedemnastym roku. Otóż okazuje się, że dwieście gram kiełbasy upieczonej na grillu węglowym dostarcza nam sto razy więcej szkodliwych substancji niż dwadzieścia wypalonych papierosów. Grill zasilany węglem drzewnym lub brykietem, jeszcze zanim położymy na nim mięso, wydziela cztery z szesnastu substancji rakotwórczych. Jak położymy na nim produkty, jest jeszcze gorzej. Wdychamy i wchłaniamy aż trzynaście z szesnastu szkodliwych substancji. Dodajmy do tego jeszcze przeciętny skład kiełbasy i bum, bomba rakowa gotowa. Dlaczego za-, zatem Ministerstwo Zdrowia nie bije na alarm w tej sprawie, a doszukuje się jednej wątpliwej substancji w papierosach? Widocznie lobby wędliniarskie w naszym kraju działa bardzo sprawnie.
Całe szczęście, że nie ma płynu o smaku kiełbasy z grilla i szkoda, że jest tak mało rzetelnych badań odnośnie formaldehydu wytwarzanego przez przegrzanie e-liquidu.
A teraz czas na turbotorbę. Bardzo proszę, Szaba, częstuj się, specjalnie dla Ciebie.
A, Novo dwa! Bardzo dobrze znam to urządzenie. Pozwól, że trochę o nim opowiem.
Oczywiście.
Na samym wstępie to, co mamy w pudełku. Dwa kartridże. Jeden jednoomowy, meszowy, drugi jeden cztery M T L. osiemnaście nowych kolorów, stary tutaj zrobi. osiemnaście nowych kolorów.
A powiedz mi może, co się zmieniło względem Novo jeden?
Eee, usunięto wady, które były w poprzednim modelu, a także zmienili baterię z czterystu pięćdziesięciu miliamperogodzin do ośmiuset bez zmiany praktycznie wielkości samego urządzenia. Dosłownie jest grubsze bodaj chyba o dwa milimetry.
Dokładnie. Jak się z tego babci? No, pozwól, że ja spróbuję akurat.
Trzymaj.
To jest ten cartridge?
Tak, to jest ten.
Bardzo proste w użytkowaniu, kartridż wkładamy do urządzenia i jest gotowe do wapowania. Ym, nie ma żadnego guzika, jest aktywowane poprzez wdech.
Nie ma żadnego guzika.
Używamy, ono działa. Smak jest dobrze oddany, nie jest oczywiście to klasyczny e-papieros, jest to pod, smaczek jest. Ym, R...
Wydaje mi się, że jako ogólnie ten smak jest lepszy niż, niż na niektórych podach.
Tak.
Jest, klasuję go wysoko.
Ja także. Ym, jeśli chodzi o przepływ powietrza, bardzo restrykcyjny. Ym,
Ale nie jest też taki minimalny. Tak jak testowaliśmy na przykład w zeszłym tygodniu poda, to ten pod miał regulowany przepływ powietrza, a tutaj ten przepływ powietrza jest jakby wyśrodkowany. Jak tam byśmy otworzyli ten przepływ idealnie na połowę.
dokładnie, aczkolwiek ja nie jestem fanem aż tak ciasnego przepływu powietrza, ale mógłbym się przyzwyczaić, szczerze mówiąc.
Jako drugi papieros mógłby się nawet
Jako drugi papieros, dokładnie. I to przez to też chciałem powiedzieć, że nowo, zarówno jeden jak i dwa, jest tym, czym pod powinien być. Prostym urządzeniem, spełniającym swoją funkcję, czyli wapczenie. To wszystko, nic poza tym. Bez żadnych udziwnień, bez niepotrzebnych świecących LEDów i tak dalej.
świecących LEDów.
Po prostu. Super pod, moim zdaniem.
Moim też. Tak więc tyle o Novo dwa. Dajcie nam znać w komentarzach, jak Wam się on podoba. Czy zmienilibyście na przykład swojego ówczesnego boksa na tak małego poda? Czy zakupilibyście sobie poda jako dodatkowego e-papierosa, na przykład gdyby boks Wam się rozładował? Czy może chcielibyście ogólnie zrzucić już duże boksy, a przejść na kilka małych podów?
Także tyle o Novo dwa, a ja na następny odcinek już szykuję nową turbotorbę.
Kondzik, używasz sobie aktualnie tego Novo dwa. E, I tutaj rzeczywiście go usprawnili. Ale co myślisz o ilości nowości aktualnie wprowadzanych na rynek?
Znaczy, no jest tego sporo, jeśli chodzi o urządzenie, jak i o likwidy. Mm. Mogę się zgodzić z tym, że niektóre nowości są niepotrzebne, tak? Bo zmienia się obudowa, kolor czy cokolwiek urządzenia jest wypuszczone jako totalnie nowe, a elektronika w środku tego urządzenia jest taka sama. Ale też są takie marki jak na przykład Vaporesso, które wprowadzają delikatne usprawnienia w swoim istniejącym chipie i oczywiście robią z tego medialny szum, tak, w ogóle nowe, nowe funkcje, no...
Szał. Ale dobrze, rzeczywiście, tej Vaporesso powiedzieli, że on usprawnia te swoje papierosy, ale czy jest w ogóle sens wprowadzania na półki nowych e-papierosów, które będą droższe lub w tej samej cenie, które, po, które byłyby poprzednie, po ich takim odświeżonym designie?
Znaczy, no, na przykład teraz jest taka moda na dotykowe wyświetlacze.
Tak, zauważyłem to.
Jest w tym sens?
No jak dla mnie nie, bo zbijesz wyświetlacz i nie możesz korzystać z moda praktycznie.
I też się zastanawiałem w ten sposób, słuchajcie, że jak korzystasz z boksa, tak? I ustawiasz sobie podawaną moc. I robisz to co chwilę? No nie, ustawisz, blokujesz i tak zostaje. Ten wyświetlacz dotykowy jest niepotrzebny zupełnie.
Moim zdaniem.
Mo- moim też. I to tak samo jak występuje teraz w podach na przykład, tak jak ostatnio mieliśmy.
Wyświetlacze w podach to dla mnie jest w ogóle bezsens.
Tak, po- pozdrawiamy Smoka.
Pozdrawiamy Smoka. No,
Pod.
pora, a parowniki. Bo jakiś czas temu rozma- rozmawialiśmy także o parownikach, że jest mnóstwo nowych parowników, na przykład subomowych na fabryczne grzałki, tak?
Dlatego... Tak.
Które różnią się tak naprawdę wyglądem i może gdzieś tam przepływami powietrza i wielkością drip tipa, a grzałki wszystkie od smoka tam wejdą.
Dokładnie. Jest bodajże cztery albo pięć gigantycznych firm, do których pasują grzałki od Smoka.
I dodatkowo te parowniki wyglądają tak samo, bo mamy na przykład parownik, nie wiem, od Vaporesso Skr, Skr S, od Falcon Horizona mamy Kinga na przykład, mamy jeszcze Geek Vape, Zeus, Sub-Ohm,
Skryte. Dokładnie. O B S puścił też swój parownik, również pasują grzałki od Smoka.
no i wiadomo, Smok T V dwanaście lub też niedługo już T V szesnaście, który jak już widziałem daje takie chmury, że można po prostu zniknąć jak ninja.
T V szesnaście. Ja, ja teraz czekam na T V trzydzieści sześć, albo na przykład no to trzydzieści dwa, później będzie czterdzieści sześć i sześćdziesiąt cztery.
trzydzieści dwa będzie.
To będzie dopiero, to będzie dopiero chmurzenie.
I sto dwadzieścia osiem. Lecą, lecą grubo. Ale tak samo na przykład zastanawiałeś się, ile jest smaków we wszechświecie. Czy jest skończona liczba smaków, że po prostu, no, ile można wymyślać tych smaków? Bo też jeśli chodzi o nowości, możemy porozmawiać o premiksach, liquidach i tak dalej, tak? Ciągle nowe serie, ciągle nowe smaki, nowe połączenia i tak dalej. Co ty myślisz?
Znaczy, jeżeli chodzi o ilość smaków we wszechświecie, no to ona będzie raczej nieskończona, bo cały czas możemy mieszać sobie różne smaki ze sobą i będą nam wychodziły nowe. Ale to, co jest aktualnie na rynku, to jest cały czas powielanie, odgrzewanie po prostu starszego kotleta w nowej serii premiksów, w nowej serii liquidów i te smaki cały czas się powtarzają. To nowe smaki coli, to nowe smaki truskawki i robiony, robiony już piąty premiks o smaku truskawki z kremem jest dla mnie nudny, bo cały czas to jest dokładnie ta sama truskawka, co u innych producentów i bardzo podobny krem.
Dlatego też chciałem was zapo- zapytać, drodzy widzowie, jakie wy macie przyzwyczajenia? Czy próbujecie wszystkiego, co pojawia się na półkach, czy trzymacie się jednej serii płynów, jednej marki i tylko je jakby kupujecie, wapujecie?
Tak, i czy chcielibyście, żeby na półkach znajdowało się więcej nowych premiksów, czy jednak wolicie te bardziej już przetestowane?
Te bardziej znane marki, znane i lubiane, że tak powiem.
Dokładnie.
Dajcie znać w komentarzach.
Oh yeah.
Słuchajcie, ostatnio naszła mnie taka myśl. Podzielę się z wami moimi problemami technicznymi związanymi z papierosami. Ponieważ Szaba, jak ostatnio dobrze wiesz, miałem problem ze podnoszącą się opornością w moim e-papierosie. Nie wiedziałem totalnie, co się dzieje. Dlatego zapytałem też Szaby.
No i ja na szybko wytłumaczyłem Ci, że jeżeli u Was na przykład podnosi się opór w e-papierosie, musicie zwrócić uwagę na to, jak dokręcona jest grzałka. Czy piny są dokręcone oraz czy nie ma żadnego brudu na konektorach.
Dokładnie. Ja myślałem w pierwszym momencie, że to może mm, powodować nagar, który zbiera się na grzałce i przez to podnosi się oporność, bo akurat wtedy wapowałem likwidy z dość dużą ilością cukru i no ten nagar się pojawiał, więc myślałem, że to to. Ale po wymianie grzałki, po wymianie waty, nic, to samo. Byłem po prostu już, już myślałem, że e-papieros padł. Szczerze.
Także pamiętajcie, czyście śrubki i dokręcajcie piny.
A teraz czas na free sample. Słuchajcie, mamy do rozdania trzy pakiety po cztery nowe smaki z serii Vape Crew. Szaba, opowiedz naszym widzom, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie.
Po, po pierwsze, musisz być pełnoletni, lajkować ten film, subskrybować nasz kanał, a także napisać w komentarzu, dlaczego to właśnie ty chcesz wygrać oraz który z tych smaków chciałbyś spróbować najbardziej.
My wybierzemy trzy najlepsze komentarze i ogłosimy wyniki w następnym waperskim kwadransie. Dokładnie tak. Tymczasem na dziś to już wszystko. Dziękujemy, pozdrawiamy, mamy nadzieję, że stajemy się dla Was coraz lepsi i widzimy się za tydzień w środę o ósmej trzydzieści.
Cześć!
Cześć!